Witajcie, z tej strony Przemek i witam was w kolejnym odcinku z gry Madagaskar. No, mamy powrót do natury. Więc zaczynamy.
Hej, Melman! Widziałeś gdzieś może Alexa? Nie wygląda ostatnio najlepiej.
Ojej! Wiedziałem, że to tylko kwestia czasu, nim któreś z nas złapie jakąś paskudną chorobę i zarazi innych. Nasze organizmy nie są przystosowane do życia w dziczy. Rozumiesz, Gloria? Nasze organizmy nie są przystosowane!
Melman, powinieneś wziąć się w garść, chłopie. Alex raczej nie jest chory. Myślę, że zrobił się naprawdę bardzo głodny. Zauważyłeś, że nie tknął niczego na bankiecie?
A, tak, prawda, zauważyłem. Ale to może dlatego, że nie znalazł nigdzie drzewa stekowego. Jak tylko jakieś znajdziemy, będzie mógł jeść, aż pęknie. Nie, tego by nie przeżył.
Wszystko fajnie, tylko że nie ma czegoś takiego jak drzewo stekowe!
Oho, no to teraz znów zaczynam się martwić. A to może być fatalne w skutkach dla mojego zdrowia. Nie.
Uratuj drzewo!
Okej. No to zaczynamy, nie przedłużając, zaczynamy. Co tutaj mamy? Oj, gdzie my lecimy? Chyba tu. Słyszę pająka, o. Okej, no to lecimy.
Dostań się na tamtą platformę.
No to dobra. To w takim razie rzucamy w tamtą.
Nie mógłbym zostać czymś innym, na przykład mydełkiem antybakteryjnym?
I teraz w robale jeszcze. Pyk. Okej, to z powrotem. Na początek i... Okej. No to jesteśmy dalej. Okej, lecimy.
Bardzo lubię na wszystko narzekać, ale akurat rzucanie orzechami kokosowymi ma swój urok.
Pyk. I jeszcze tylko ten. I ten. No i dobra.
Powinienem uważać na te sępy. Może mógłbym w nie rzucić kokosami?
Teraz tylko tak. O. Musimy tak rzucać, żeby zniszczyć to.
Okej. Okej, no to lecimy.
O, nikt by nie powiedział, że kokosy są takie włochate.
Lecimy dalej. Pyk. Uwaga, następa. Uff, mało nas nie dziabnął.
Uratowałeś drzewo! Droga na szczyt jest wolna!
Dobra, jeszcze tych. No i okej. Lecimy.
Zawroty głowy to przykry efekt uboczny przebywania na wysokości.
No i dobra, teraz tu.
Mam dobre wieści, Melman. Znaleźliśmy główną kolonię tych robaków. Zniszcz gniazda!
Nie, trochę lżej musi być. Lekko. O, teraz dobrze.
Świetny strzał, naprawdę!
Dobra. Uwaga, pyk. Lekko. Mocniej trochę. O, teraz dobrze.
Dwa są trafione, zostały jeszcze dwa. Weź bomby i zniszcz gniazda do cna. Hej, zrymowało się!
Zapomniałem im powiedzieć, że od dawna cierpię na straszliwy lęk przestrzenny. O, jeśli wejdę jeszcze wyżej, ryzyko wystąpienia odmy płucnej wzrasta.
Oj, lekko. O, prawie, prawie. <laughs> Dobra, trochę lżej. Gdzieś tu, o. No i dobra.
Jej! Piękne strzelanie! Teraz idź do następnej platformy I powtórz to.
Zawroty głowy to przykry efekt uboczny przebywania na wysokości.
O ile, za mocno. Trochę lżej. A, i musimy się trochę przesunąć. O, tak. Za lekko. Teraz było dobrze.
Prawie skończone. Teraz musisz tylko zejść na dół, wyszoruj robale.
O, każdy z tych paskudnych robaków to chodząca żywa bomba biologiczna.
Tam są robaki chyba.
Muszę za wszelką cenę zamieść stąd wszystkie paskudne robaki, żeby nie wróciły. Jeśli chociaż jeden z tych robaków pozostanie, nie wybaczę sobie tego.
O, tu jest następny. O.
Mamo, udało się! Jesteś bohaterem!
Teraz musimy...
Sytuacja wygląda tak. Słuchaj, żyły sobie wypruwam, żeby papryka rosła jak trzeba, a krety chcą wszystko zniszczyć.
Teraz chyba krety musimy niszczyć.
Pomożesz mi?
Jasne. Powiedz, co mam robić.
Dobra. Wróg ma trzy barwy. Te czarne są spokojne, szare są dzikie, a brązowe są tak jakby pomiędzy. Pokaż tym szkodnikom co i jak.
Pokonaj krety!
Okej. Pokonujemy.
Wybrałyście sobie nie ten obóz, no w każdym razie nie ten.
Pyk.
Nie
No i pyk, jest. Pyk.
Na waszym miejscu bym się nie wychylała.
Dalej. Oj. Dawaj, pyk. No, idzie nam wyśmienicie.
Radzę wam się nie wchodzić głęboko.
Idziemy.
Tego teraz
Idziemy szybko. Idziemy szybko i sprawnie.
nie chcecie wejść w drogę.
Jest.
Pyszności.
Ciekawe, jaki będziemy mieli wynik.
Chodźcie no, szkodniki. Wybrałyście sobie Tutaj się wymknął, w każdym razie nie teraz.
Udało się, ale możesz się bardziej postarać.
Jaki jest wynik? Rekord 60. <laughs> A nasz wynik to 41. <laughs> Dobra. No to dajemy.
Nie widzieliście waszego przyjaciela Aleksa?
Alex, a tak, jest tam.
Widzieliście, w jakim on jest stanie? Bardzo mnie to niepokoi.
Wyglądacie naprawdę przepysznie. <laughs> Macie ochotę wpaść na kolację?
Nie jest dobrze. Lepiej poszukam Martiego.
Melman, jeśli chcemy złapać resztę, musimy przejść przez jaskinię na końcu tej doliny.
Wygląda na to, że Alex ma wielką obsesję na twoim punkcie, wiesz?
Dobra, chyba będziemy musieli omijać Alexa.
Unikaj Alexa.
Rozumiecie, o co mi chodzi? Alexa po prostu omijamy.
Alex, opamiętaj się, wyluzuj, no!
Gdybyś poświęcił tylko chwilkę.
Cokolwiek.
Tu chyba 3 razy skoczy, tak? 2. O, o! Źle nam poszło. To jeszcze raz, tylko tak starannie trochę.
Jego bólu nikt nie jest w stanie znieść.
No nie.
O la la! Danie z Morta!
No, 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 szybko, skacz, skacz.
Nigdy nie podejrzewałem Alexa o skłonności maniakalno-depresyjne.
Jezu, no nie no, kurde.
Chciałbym...
Fuck. Ile nam to jeszcze razy będzie nie wychodzić, no?
Mort!
Ja nie mogę
Chciałbym coś z tobą przedyskutować.
już tego dłużej znieść, ale co tam? Nie, no. O, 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 o. Dobrze nam poszło. O nie, Alex tam jest. Kurde!
O la la!
Kiedy nam to wyjdzie? Ja pierniczę. Sorry, taki denerwujący jestem, bo mi nie wychodzi coś.
Mort! Alex kompletnie zwariował. To straszne. Potworne.
No, Alex, skacz.
Mort! Chciałbym coś z tobą przedyskutować.
No nie no! Dobra. Szybko.
To straszne.
Zejdź tu, to się pobawimy!
Jestem tak bardzo wrażliwy na ból.
Boże, jak ja... Ale mi to nie wychodzi, jakie to jest ciężkie.
Alex kompletnie zwariował. To straszne.
Stek! Stek! Dajcie mi stek!
Szybko, szybko.
Stek! Stek! Dajcie mi stek!
Teraz szybko tam.
Mort! Chciałbym coś z tobą przedyskutować.
Alex, opamiętaj się, wyluzuj, no!
O!
Cokolwiek.
Jezu! Ha, dobra, czekajcie chwilę. Dobra, słuchajcie, jestem. O, nie, czekajcie.
Nareszcie się pobawimy.
Słuchajcie, przeszedłem,
Gdybyśmy jednak spadli na ziemię, mogłoby być z nami kiepsko.
bo już tak przedłużyło mi się trochę, więc dobra.
Tak, trochę się martwię o
Dobra, słuchajcie, tak więc to już by było na tyle, tak więc odblokowaliśmy nowy poziom, który zwie się Powrót na plażę. To słuchajcie, zrobimy już w następnym odcinku, tak więc słuchajcie, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.